Co człowiek myśli na przykład w 15 godzinie pchania samochodu?
Akurat w 15 godzinie pchania samochodu to już miałem rekord zrobiony, więc było spoko. <laughs> Więc już sobie biłem tą górkę taką swoją, bo tam było do pobicia 60 km Sobierajskiego, <laughs> a ja przepchałem przez 92 ponad kilometry, więc już miałem taką właśnie górkę i ja sobie tam troszeczkę to biłem już tak na luzie. Byłem zmęczony, ale ten rekord z pchaniem samochodu to jest, jak ostatnio wrzuciłem TikToka właśnie z klasyfikacją 5 moich rekordów, to zajmuje czwarte miejsce. Mimo że był najdłuższy, to jakoś był taki dosyć lightowy dla mnie. Pasowało mi to. Pasowało mi to.
Silne nogi i...
Tak, no i ogólnie właśnie nie odczuwałem jakiegoś dużego bólu i tak dalej. Ale w ogóle z tym pchaniem samochodu też jest to, co powiedziałeś, że ty byś po godzinie już tam sobie odpuścił. To też fajne komentarze miałem a propos tego rekordu, bo zarzucano mi, że nie pchałem samochodu, tylko paczkę zapałek, bo pchałem Smarta. On ważył tam bodajże 740 kg. Tylko że właśnie zrobiłem te 92 km ponad, to jest jakieś 120-130 tysięcy kroków może być. Biorąc pod uwagę, że krok ma tam 75 centymetrów z autem.
Z autem.
I ludzie zarzucali mi, że to nie pchałem samochodu, tylko paczkę zapałek, gdzie 120 tysięcy kroków to dużo ludzi może nie robić przez miesiąc tak naprawdę.
Tak, no.
No, nie pchając paczki zapałek nawet. <laughs>